PUP o wsparciu z tarczy 2.0.
Pracodawca może ubiegać się o umorzenie tej mikropożyczki do 5 tysięcy.
Aktorzy czytali Burzę Williama Shakespeare'a.
Ostatnie arcydzieło mistrza Williama Shakespeare'a.
Pomoc z Saksonii.
Za tę pomoc przeogromnie dziękujemy rządowi Saksonii, dziękujemy naszym partnerom.
Dzień dobry Państwu, jest 24 kwietnia, piątek. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. W powiecie jeleniogórskim pozytywny test wyszedł trzem mieszkańcom gminy Kowary, mieszkańcowi gminy Mysłakowice oraz mieszkańce gminy Stara Kamienica. Liczba stwierdzonych przypadków według porannych informacji wynosiła w sumie 50 osób. Najwięcej zakażonych jest w gminie Jeżów Sudecki, a szczegółowe informacje na temat sytuacji epidemiologicznej w powiecie znajdą Państwo na facebookowym profilu starosty Krzysztofa Wiśniewskiego. Uruchomione zostały środki z rządowej tarczy antykryzysowej 2.0. O wsparcie można ubiegać się m.in. w Powiatowym Urzędzie Pracy w Jeleniej Górze.
Rząd uruchomił środki w ramach drugiej już odsłony tarczy antykryzysowej, która ma pomóc polskim przedsiębiorcom przetrwać epidemię koronawirusa.
Tarcza numer 2 pomogła wszystkim mikroprzedsiębiorcom, którzy do tej pory musieli utrzymać zatrudnienie, żeby otrzymać pożyczkę, to dla mikroprzedsiębiorców te 5 tysięcy. W tej chwili jedyny wymóg to jest utrzymanie działalności przez 3 miesiące. Stąd myślę, że to duże ułatwienie, będzie jak najwięcej wniosków o umorzenie tej pożyczki. Po utrzymaniu 3 miesięcy działalności pracodawca może ubiegać się o umorzenie tej mikropożyczki do 5 tysięcy.
W tej chwili zarejestrowanych jest już ponad 1200 wniosków. Jak do tej pory wypłacono wsparcie przedsiębiorcom z naszego regionu rzędu miliona złotych.
Drugim poważnym filarem w tarczy 2 to jest refundacja wynagrodzeń dla zatrudnionych pracowników. Pracodawca, który utrzymuje nadal w zatrudnieniu, może się ubiegać o refundację zarówno wynagrodzenia, jak i ZUS-u. W zależności od spadku obrotów, ja już wcześniej mówiłam, jakie to są procenty, w odniesieniu do najniższej krajowej. I z tego tytułu już wpłynęło około 200 wniosków. Mamy przygotowane tam, w związku z tym, że to są różne ilości tych pracowników, to tam mamy około 1 700 000 już przygotowanych do wypłaty.
Pieniądze mają być wypłacane na bieżąco.
Trzecim filarem tarczy jest refundacja bieżących kosztów działalności dla samozatrudnionych.
I tam też mamy już około 50 wniosków. Będzie to na bieżąco realizowane, pieniądze są na kontach, ruszamy, no już dzisiaj powinniśmy zacząć wypłaty.
Wnioski i informacje znajdują się na stronie jeleniagora.praca.gov.pl.
Wczoraj na naszej antenie mówiliśmy o finansowym wsparciu Urzędu Marszałkowskiego dla DPS-ów oraz szpitali powiatowych. Dziś powiemy więcej o pomocy płynącej z zagranicy. Na Dolny Śląsk z Saksonii dotarł kolejny transport 100 tysięcy maseczek.
Od wielu, od wielu lat samorząd województwa dolnośląskiego współpracuje z Saksonią. Dzięki bardzo wyraźnej intensyfikacji pełnego zrozumienia sytuacji także i Dolnego Śląska przez przede wszystkim premiera Saksonii Michaela Kretschmera otrzymujemy pomoc w różnych formach. To nie tylko wspominane już niejednokrotnie testy wykonywane w laboratoriach w Dreźnie. Tu muszę powiedzieć, że już wykonano tam dla Dolnoślązaków około 3000 testów, w tym niemała część dotyczy mieszkańców regionu jeleniogórskiego, ale także otrzymujemy wsparcie rzeczowe. Wczoraj otrzymaliśmy transport z Saksonii w około 100 tysięcy masek ochronnych. Wcześniej były to również maski, a także i ochronne kombinezony.
A maseczki rozdysponowane zostaną do dolnośląskich jednostek medycznych.
Za tę pomoc przeogromnie dziękujemy rządowi Saksonii, dziękujemy naszym partnerom, że mimo swoich także i problemów dostrzegają problemy regionalnej naszej dolnośląskiej społeczności.
Urząd Gminy Mysłakowice cały czas podejmuje różne działania mające na celu pomoc mieszkańcom w czasie epidemii koronawirusa. Wydano już 3200 pakietów maseczek i rękawiczek. Dzięki dobrej współpracy z OSP z Łomnicy, Bukowca i Karpnik prowadzona jest dezynfekcja miejsc użyteczności publicznej. Gmina wsparła także Jeleniogórski SOR i szpital w Bukowcu. W Jeleniej Górze w najbliższym czasie odbędą się dwie zbiórki krwi. Krwiobus pojawi się na placu ratuszowym 29 kwietnia i 6 maja w godzinach od 9 do 13. Po wybuchu pandemii koronawirusa krew jest naprawdę na wagę złota. Zachęcamy wszystkich Państwa do oddawania tego życiodajnego płynu.
Jak podaje portal 24jgora.pl, wczoraj w godzinach popołudniowych na ulicy Kiepury doszło do bójki między dwoma mężczyznami. Padły także strzały z broni hukowej. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 23-letni mieszkaniec prawdopodobnie świadomie zajechał samochodem drogę 36-latkowi. Doszło do kłótni między nimi. Podczas szarpaniny starszy z nich wyciągnął broń hukową i oddał kilka strzałów. Po chwili na miejsce przyjechali policjanci, którzy zatrzymali 36-latka. Młodszy z nich trafił do szpitala. W przyszłości Teatr imienia Cypriana Kamila Norwida rozważa realizację arcydzieła Williama Shakespeare'a Burza. Aktorzy Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w ramach akcji Norwid w domu, kontaktując się online, czytali ostatnio finałową scenę Burzy Williama Shakespeare'a. Arcydzieło w przyszłości prawdopodobnie będzie wystawiane na deskach Jeleniogórskiego Teatru.
W jednym z nadchodzących sezonów będziemy chcieli zrealizować ostatnie arcydzieło mistrza Williama Shakespeare'a Burzę. Rzecz o odmianie losu, o wybaczaniu i naprawianiu krzywd. Jakże ważny temat na tu i teraz. A zatem finałowa scena owego dramatu. Na odległą wyspę, gdzie od 12 lat przebywa pozbawiony tronu książę Mediolanu, przybywa okręt rzucony tam przez szalejącą burzę. A na tym okręcie znajduje się sprawca owego nieszczęścia, wygnanego władcy.
Oto fragment dzieła Williama Shakespeare'a.
Niech Bóg nas z strasznej wyzwoli siedziby.
Patrz, królu, czyli poznajesz Prospera, Mediolanu skrzywdzonego księcia? A na znak lepszy, że jestem żyjący, uścisk ci daję.
A całe czytanie będzie do wysłuchania dziś po serwisie informacyjnym na naszej antenie.
Nie będę się skarżyć, choćbyśmy grali o 20 królestw, a ty wygranej oszukaństwem szukasz.
To, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja dziękuję za uwagę, życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.